Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Policzonej Szamy i dziś robimy kurczaka z ryżem w sosie curry. Będzie to wysokobiałkowy posiłek, moja własna wersja tego, co widzieliście we wcześniejszym odcinku, jeśli chodzi o gotowce. Były to gotowce z GoActive. Serdecznie zapraszam do tego odcinka, kto nie widział. Zobaczycie cenowo, jak to wychodzi w porównaniu również do takiej wersji kaloryczności i ilości białka właśnie z takich gotowców za 15. I kochani, dzisiaj to, co uwielbiacie, ponieważ będzie prosto, szybko, 4 porcje naraz zrobimy. Wiele składników paczek wykorzystamy w całości albo chociaż w połowie, żeby było praktycznie. Także mój wariant kurczaka curry za chwilkę przed Wami. Pokażę Wam wszystkie składniki, oczywiście łatwo dostępne. Dwie nóżki trudności do tego lunchboxa, którego zapakujecie do pojemników. Oczywiście rewelacyjne pojemniki dostępne w sklepie Szamy. Linkuję Wam poniżej, a teraz chodźcie, pokażę Wam, co jest potrzebne, aby to zrobić. No i słuchajcie, wszystko, co jest potrzebne, przed Wami. Tym odcinkiem to ja chyba wracam do takich prawdziwych podstaw sprzed wielu lat, no bo to jest tak proste, że aż niemożliwe i do tego bardzo dobre. Jeśli chodzi o warzywa, to poszedłem na totalną, totalną łatwiznę, bo zamiast kroić wiele warzyw, możemy użyć sobie takiej mieszanki. To jest mieszanka, słuchajcie, po włosku i ona jest naprawdę bardzo fajna. Nie ma tutaj ziemniaków, ziemniaki nam są niepotrzebne, na pewno nie w tym daniu, jeśli chodzi o kurczaka curry. Jest marchew, brokuł, coś zielonego, no mnie to pasuje, jeśli chodzi o takiego kurczaka curry. Gdzie to znaleźć? No to wiecie, Biedronka, Lidl, wszystko jedno. Dobra, przecier pomidorowy, całe 500 gramów użyjemy takiego przecieru pomidorowego, mleczko kokosowe. Słuchajcie, połączenie mleczka kokosowego, biały, przecier czerwony i żółta pasta yellow curry z kurkumą da nam właśnie gdzieś okolice takiego pomarańczowego koloru. Połowę takiej puchy również praktycznie. Mleczko kokosowe, żadne light, koło 16, między 16 a 19% tłuszczów takie mleczko ma i tyle powinno być. Potrzebujemy tego tłuszczu, tej kremowości. Pasta curry. Używam dzisiaj yellow właśnie ze względu na kurkumę, bo taka pasta yellow curry powinna tą kurkumę mieć. Ważną rzeczą w paście curry, którą będziecie sobie nabywać do tego dania, będzie, kochani, trawa cytrynowa. Jest nam potrzebna, ona da nam rewelacyjny aromat właśnie tej kuchni takiej indyjskiej. Fajnie, jak ta trawa cytrynowa jest gdzieś na pierwszym miejscu, jedno z pierwszych miejsc. Później będzie szalotka, no i oczywiście chili. Ewentualnie możemy sobie dodać samą kurkumę osobno i jeszcze bardziej podkręcić ten żółty kolor. No i co? Ryż na 4 porcje dzisiaj to jest 320 gramów, po 80 gramów w porcji tak docelowo. No i kurczak, pierś 600 gramów, czyli po 150 gramów w porcji. Mocno, mocno wysokobiałkowe dzisiaj danie. Tu mi limonka gdzieś uciekła. Limonkę sobie użyjemy tylko jako Taki dodatek. No i słuchajcie, wszystko co jest potrzebne teraz przed Wami, możecie sobie robić screenshota, zapisywać. Zanim zaczniemy, chciałem Wam przypomnieć, że cały ten odcinek dostępny w formie PDF, takiego mini ebooka, karty nawet do wydruku, dostępny w linku poniżej, przepis, lista składników, wszystko możecie sobie zachować na później i korzystać w odpowiednim momencie. Zapraszam do linku, a teraz chodźcie, zaczynamy ten przepis. Kurczak, prosta sprawa. Kroimy go po prostu w średniej wielkości kostkę. Zobaczcie, takie 1,5, może do 2 cm kostka. I całego kurczaka pokrojonego w kostkę do miski wrzucam. I to będzie ciekawa forma przygotowania całego dania, bo olej oliwę właściwie już teraz dorzucam do kurczaka w odpowiedniej ilości. 20 ml na 4 porcje, po 5 ml na porcję, także no mocno odchudzona, fajna wersja. Pamiętajcie, że jeszcze tłuszcze dojdą nam z mleczka kokosowego. Dużo pastki curry. Dobra, wymieszam to, co mam tutaj teraz do tej pory. Kurkumę możemy sobie dodać troszeczkę już teraz i ewentualnie później jeszcze do sosu, jak zobaczymy, że chcemy podbić bardziej żółty kolor. Czosnek również dodam już teraz. Dobra, jakieś maleństwa, te ząbki, więc jeszcze trochę tutaj wyciągnąłem. 3, 3, 4 normalne ząbki w zupełności wystarczą. Wciskam od razu do kurczaka. Niech tu przechodzi delikatnie tymi smakami. O, zastosuję podwójne ugniatanie czosnku i cyk. Już teraz nieco soli i od razu nieco pieprzu. Ładnie to pachnie. Tą trawkę cytrynową fajnie czuć. Dużo tej pasty użyjcie, bo mamy sporo porcji, żeby to po prostu było wyczuwalne to te curry klimaty. I co, kochani, mamy banalnie prostą sprawę, bo teraz reszta już dzieje się na patelni. Dolejemy sobie sos, obrobimy warzywka, później mleczko kokosowe. Także kurczak przyszykowany, możemy iść na palnik. Duża patelnia, potrzebujemy dużej patelni. U mnie 32 cm. Gaz. I teraz w ciekawy sposób zobaczycie, jak szykuję to danie, bo ja zaczynam od suchej patelni i tych mrożonych warzywek. Ja tylko je tutaj rozmrażam, więc najlepiej pod przykryciem. Nie chcę ich zbytnio obrobić, bo całość jeszcze dodatkowo obrobi nam się w sosie, więc ten brokuł nie chcę, żeby był taki rozgotowany. Chciałbym go pozostawić zielonego, więc przykrywam, tylko rozmrażam i za chwilkę zobaczycie, co dalej. Ok, warzywa puściły wodę po rozmrożeniu, więc teraz tylko poczekam, aż się zredukuje, odparuje do miski obok. Tutaj są warzywa, niech czekają. A teraz na tą samą patelnię, również suchą, kurczak, który ma na sobie oliwę, nieco oleju jeszcze z pasty curry. Dobrze rozłóżcie i dobrze przysmażamy teraz.
Zobaczcie tylko ten kolor, właśnie o to chodzi. Dobra, kurczak soczysty, przecier pomidorowy. Cały wlewamy kartonik. Uwielbiam tą ekspresową wersję kurczaka curry. Dobra, dorzucamy warzywa. Dam tutaj dosłownie sekundę tej potrawie, aby tylko sos zaczął delikatnie bulgotać. Ok, tutaj obok już zacznę szykować ryż, bo to jest końcówka. No i co? Doprawmy niewielką ilością soli, trochę pieprzu, suszonego imbiru, niech doda jeszcze takiego właśnie ostrego posmaku. No i już teraz, jak chwilę temu sos zaczął się gotować, wlewamy połowę puszki. O tak. Ok, wymieszajmy. I teraz zobaczcie, podrasujemy sobie jeszcze troszeczkę bardziej na pomarańczowo. No tak, dostaniemy jeszcze taki bardziej żywy kolorek. Pomarańczowy, żółty dzięki kurkumie. Pięknie, pięknie zaczyna się to prezentować. Słuchajcie, niech to przejdzie się sobie smakami. Niech dosłownie 3-4 minuty pod przykryciem, żeby się nie redukowało. Woo! No i co, moi drodzy? I zobaczcie tylko ten kremowy sos. Wow, jak to pięknie wygląda. Ja tylko sprawdzę, czy na pewno jest wszystko ok. Ojejku, jakie pyszne. Dobra, idziemy dzielić. Szykuję 4 boksy, pojemniki u mnie szklane, pojemność 1050 ml i wykładam od razu przygotowany ryż. No i najważniejsze, <laughs> zobaczcie, nasz kurczak w sosie curry. Pięknie to wygląda, no i ile warzyw, tyle sosu i ile kurczaka. Słuchajcie, tu jest tyle kurczaka. Moje danie będę mógł nazwać hiper wysokobiałkowe. Ile fajnego kremowego sosu. O, zielone warzywka. Słuchajcie, jeszcze do przyzdobienia. Limonka, ćwiartka. Będzie jeszcze lepiej niż w propozycji podania. Ojejku, jak ten sosik kremowy się świeci. I zobaczcie tylko, naprawdę spora ilość, wielka, wielka porcja. Słuchajcie, makrokalorie na taką właśnie porcję teraz przed Wami. Nie jest to dla mnie niespodzianka, <laughs> jak to smakuje, ponieważ robię to nie pierwszy raz. Mam nadzieję, że ktoś, kto zrobi z Was pierwszy raz, to będzie powtarzać tak jak ja, bo bardzo szybko, w ekspresowym tempie dostajemy naprawdę przepyszne danie. Że ten przecier pomidorowy gdzieś tam się zgubił, jest mało wyczuwalny, a jest naprawdę sporo tego mleczka kokosowego, pasty curry, właśnie ta trawa cytrynowa, chili mocno wyczuwalne. Tego sosu jest naprawdę bardzo dużo. Spokojnie wystarczy, aby obtoczyć każde ziarenko ryżu, przynajmniej w tej porcji. Dobrze, kochani, teraz takie podsumowanie policzonej szamy, policzonej ceny. Za moją wersję, za tą wysokobiałkową, jeszcze raz przypomnę makro, tak wyglądają wyliczenia użytych składników. Przy podziale na 4 porcje wychodzi nam 8,87 za takie danie zrobione samemu. No i to, co chyba nie zaskoczy nikogo, zobaczcie, koszt kurczaka to 40%, ponad 40% całej ceny dania. Jest to i tak prawie połowę taniej niż gotowiec, a makroskładniki dużo lepsze.
Większa kaloryczność, lepiej pojemy, no a o smaku oczywiście nie ma co porównywać. Zrobiłem jeszcze takie ciekawe obliczenia. Z proporcji odpowiednich wzorów dopasowałem makro mojej dzisiejszej potrawy z tymi dostępnymi właśnie w gotowcu, które odwzorowywałem. Bardzo fajnie się złożyło, wartości makroskładników prawie identyczne i dla waszej informacji te właśnie wartości takie same jak w gotowcu dostajemy za 6,18. Mam nadzieję, że Wam się podobała taka moja porcja, klasyczna, policzona szama, czyli prosto, szybko i naprawdę rewelacyjne smaki w takim oto boksie 1050 ml. Komu się podobało, standardowo łapa w górę. Piszcie komentarze, jak smakowało i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!